Rumień i rozszerzone naczynia krwionośne to typowy obraz osób, które posiadają skórę naczyniową. Osoby ze skórą naczyniową doświadczają uczucia kłucia, pieczenia i świądu, które prowadzą do dyskomfortu i stresu. Ten ostatni wtórnie nasila rozwój zmian naczyniowych. W dzisiejszym filmie omówimy skórę naczyniową i działania, które mogą przyczynić się do zmniejszenia rumienia. Nazywam się Agata Zejfer, jestem praktykującym kosmetologiem i autorką książki Kompleksowa terapia problemów skórnych. Od kilkunastu lat na co dzień pracuję z pacjentami, którzy zmagają się z różnymi problemami skórnymi, między innymi ze skórą naczyniową. Jednym z głównych problemów skóry naczyniowej jest kruchość i zwiększona przepuszczalność naczyń krwionośnych. I to od omawiania naczyń krwionośnych zaczniemy. Naczynia krwionośne zlokalizowane są na poziomie skóry właściwej, a zatem tego miejsca w skórze, do którego nie docierają kosmetyki do pielęgnacji domowej. To istotna uwaga już na sam początek, dlatego że bardzo często dbając o skórę naczyniową szukamy kosmetyków, które będą uszczelniały naczynia krwionośne. Takie działanie można osiągnąć tylko i wyłącznie z pomocą diety, suplementacji oraz z pomocą urządzeń do pielęgnacji zabiegowej. Jeśli chodzi zaś o kosmetyki, to tutaj warto zwrócić uwagę na substancje, które będą działały przeciwzapalnie, dlatego że zwiększone, rozszerzone naczynia krwionośne związane są z procesem zapalnym. A wracając do samych naczyń krwionośnych, to naczynia krwionośne, jeśli rozszerzają się, to na ich poziomie dochodzi do zwiększenia przestrzeni pomiędzy włóknami kolagenowymi, elastynowymi i rozluźnienia macierzy międzykomórkowej, która zbudowana jest z kwasu hialuronowego. Naczynia krwionośne zbudowane są z tych samych komórek, które budują skórę właściwą, a zatem z fibroblastów. I to tam znajdziemy również kolagen, kwas hialuronowy i elastynę. A zatem jeśli one rozszerzają się, to te wszystkie elementy strukturalne stają się luźniejsze, bardziej oddalone od siebie. A w dalszej kolejności bardzo często będzie dochodziło do migracji składników, które znajdują się wewnątrz naczyń krwionośnych na zewnątrz tkanki i tym samym do rozwoju wymienionego wcześniej procesu zapalnego.
U osób ze skórą naczyniową nakłada się wiele problemów. Rozszerzone naczynia krwionośne to tylko jeden z nich. A takim ważnym i często występującym problemem związanym ze skórą naczyniową jest również suchość skóry, która często spowodowana jest osłabieniem bariery skórnej, o której mówiłam w pierwszym naszym materiale. Kolejnym problemem jest cienki naskórek, przez który prześwitują naczynia krwionośne. To wszystko, czyli rozszerzone naczynia, suchość i cienki naskórek sprawiają, że skóra jest zaczerwieniona, robi się piekąca i bardzo często prowadzi do dużego dyskomfortu. Potwierdzonych zostało wiele przyczyn skóry naczyniowej. W praktyce obserwuję, że u wielu pacjentów wiele przyczyn nakłada się. Do takich najważniejszych należy komponenta genetyczna. U osób w rodzinie, których występuje skóra naczyniowa, będzie większa tendencja do tego, że ten rumień rozwinie się również na ich skórach. A za każdym razem również, kiedy mamy do czynienia z chorobami przewlekłymi, z niedoborami, ze stanami zapalnymi, to te zmiany na poziomie organizmu będą prowadziły do zmian na poziomie skóry. Rumień będzie się nasilał. A kolejnym ważnym czynnikiem, jak zwykle, jest tryb życia. Tutaj zwrócę uwagę na dwa elementy związane z dietą. I takim jednym z najważniejszych elementów, który powinno się wykluczyć, kiedy myślimy o zdrowej skórze i o pielęgnacji skóry naczyniowej, jest redukcja składników, które są bogate w histaminę. Ta histamina będzie nasilała rumień. Histamina występuje m.in. w kiszonkach, truskawkach, pomidorach, czekoladzie. I wszystkie te składniki, jeśli spożywamy je w nadmiernej ilości, mogą przyczynić się do tego, że skóra będzie bardziej zaczerwieniona. Mówiąc o diecie, warto również zwrócić uwagę na produkty przetworzone z dużą ilością kwasów trans. Kwasy trans przyczyniają się do osłabienia błon komórkowych i indukują stan zapalny, który po raz kolejny będzie nasilał przebieg skóry naczyniowej. A kolejnym elementem związanym z trybem życia będą używki. Osoby, które palą papierosy, spożywają duże ilości alkoholu albo spożywają go po prostu systematycznie, na ich skórach ten rumień też będzie trudniejszy do ugaszenia.
A kolejnym takim czynnikiem oczywiście jest stres. To często widać u pacjentów, którzy mają skórę naczyniową. W momencie, kiedy stresują się, skóra robi się jeszcze bardziej czerwona, więc należałoby tego stresu unikać albo rozsądnie pracować z nim. Jeszcze innym czynnikiem, który bezpośrednio wpływa na skórę z zewnątrz, jest środowisko, zanieczyszczenia, spaliny i promieniowanie ultrafioletowe to te trzy elementy, które oddziaływują na skórę i które sprawiają, że jeśli skóra ma regularnie z nimi kontakt, to rumień będzie się nasilał. Nie zawsze mamy wpływ na zanieczyszczenie powietrza, natomiast możemy ograniczyć negatywny wpływ promieniowania ultrafioletowego, stosując między innymi kremy z ochroną przeciwsłoneczną. Niewłaściwa pielęgnacja kosmetyczna, w której mamy dużą ilość detergentów, alkoholi, która prowadzi do osłabienia bariery skórnej i nasilenia stanu zapalnego, też będzie przyczyniała się do pogorszenia kondycji skóry. I tak samo jak odpowiedniej jakości kosmetyki mogą skórze pomóc, a tak samo niewłaściwa pielęgnacja może przyczynić się do tego, że ten rumień będzie trudny do opanowania. Warto jeszcze wspomnieć, że nieleczony, niepielęgnowana skóra naczyniowa, która jest też skórą często zaniedbaną, może doprowadzić do rozwoju trądziku różowatego, który jest już dermatozą, która wymaga leczenia farmakologicznego. Podsumujmy rolę pielęgnacji kosmetycznej w terapii skóry naczyniowej. Chciałabym, abyśmy mieli jasność w tym temacie. Kosmetyki, które mają opisane działanie jako działanie domykające naczynia krwionośne, nie mają szansy działania, dlatego że kosmetyki nie docierają do poziomu skóry właściwej, a zatem kosmetyki o działaniu uszczelniającym naczynia krwionośne nie są w stanie zadziałać. Natomiast jak najbardziej pielęgnacja kosmetyczna jest istotna, jeśli mierzymy się z problemem skóry naczyniowej. Natomiast kosmetyki powinny działać nawilżająco, tutaj ważnym elementem będzie odbudowa bariery skórnej oraz przeciwzapalnie, a hamując stan zapalny dochodzi do zmniejszenia rumienia. Po wielu latach swojej praktyki zaobserwowałam, że skóra naczyniowa dobrze reaguje na suplementy diety, jeśli tylko one są dobrane w odpowiednich proporcjach z odpowiednią ilością składnika aktywnego.
A składniki aktywne, które pomagają w redukcji rumienia, to wszelkiego rodzaju składniki, które będą działały przeciwzapalnie i które będą wpływały na syntezę kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Jak wspomniałam wcześniej, problem skóry naczyniowej jest związany z tym, że składniki macierzy międzykomórkowej i kolagen, elastyna są rozluźnione, zaczyna ich brakować, więc w momencie, kiedy dostarczymy do organizmu składników, z których będą powstawały naczynia krwionośne, dojdzie do ich uszczelnienia. Co istotne, taka kuracja, taka suplementacja skóry naczyniowej powinna być długoterminowa. W praktyce najczęściej zalecam suplementację od 3 do 6 miesięcy przewlekle. Do takich składników, na które warto zwrócić uwagę, kiedy wybieramy suplement diety działający na naczynia krwionośne i redukujący rumień, czyli wspomagający terapię skóry naczyniowej, należą diosmina, hesperydyna, rutyna, resweratrol, witamina C, witamina PP, krzem czy piknogenol. Mają one działanie antyoksydacyjne albo przyczyniają się do odbudowy włókien kolagenowych i elastynowych. Skóra naczyniowa jest problemem trudnym zarówno dla pacjentów, jak i specjalistów, którzy podejmują jej terapię. Z doświadczenia jednak wiem, że można zredukować rumień i przywrócić komfort u pacjentów ze skórą naczyniową. Aby to zrobić, potrzebna jest kompleksowa terapia, w skład której wchodzą zmiany w trybie życia, odpowiednie, realnie działające kosmetyki do pielęgnacji domowej oraz długoterminowa, wysokiej jakości suplementacja.